Mam przyjemność zaprezentować dom w zabudowie bliźniaczej, położony na krańcu ulicy Wiosennej w dzielnicy Wola Justowska. Pięknie urządzony, z dbałością o najmniejszy detal. Jednym słowem gotowy na przyjęcie nowych właścicieli. Na parterze domu znajduje się pięćdziesięciometrowy salon połączony z kuchnią, łazienka oraz garderoba, a także dwustanowiskowy garaż. Z salonu rozciąga się widok na ścianę zieleni, którą możemy podziwiać także z dużego, czterdziestometrowego tarasu. Zaprojektowane na wymiar meble, granitowe blaty, beton architektoniczny, piękna drewniana podłoga i oświetlenie. Wszystko to razem tworzy naprawdę niesamowity klimat. Na górę prowadzą piękne drewniane schody połączone ze stalową konstrukcją. Wspaniałe wrażenie robią tutaj żywy, zielony obraz i efektowne lampy. Na pierwszym piętrze znajduje się master bedroom z garderobą i osobną łazienką oraz dużym tarasem, na którym możemy zrelaksować się w jacuzzi. Od strony północno-wschodniej mieści się gabinet oraz druga sypialnia, również z balkonem. Łazienka z wanną i prysznicem dostępna z przedpokoju zachwyca swoim designem. Na najwyższej kondygnacji znajdują się dwie duże sypialnie, praktyczna pralnia oraz łazienka z miejscem na saunę. Rzadko mamy do czynienia na rynku z nieruchomościami naprawdę kompletnymi, a ten dom właśnie taki jest. Spektakularne, dopracowane, naprawdę piękne wnętrza zamknięte w funkcjonalnej bryle. Jeśli chcecie zobaczyć ten dom na żywo, zapraszam do kontaktu.
Realizacja Jones Drones.